Cześć, witam Was w filmie, który będzie dotyczył trygonometrii, a dokładnie zadań z tego filmu, które mogą pojawić się na maturze podstawowej. Na początku zaznaczę, że polecam, abyście najpierw zobaczyli mój poprzedni film z przedstawieniem podstawowych definicji z trygonometrii, ponieważ dzisiaj będę się do nich troszeczkę odnosił. Przechodząc już do meritum, na początku zapoznajmy się z wymaganiami maturalnymi. Widzimy tam cztery podpunkty, dzisiaj skupimy się jedynie na tych dwóch pierwszych. Pozostałe dwa są wykorzystywane bardziej jako narzędzie w zadaniach z planimetrii niż stricte jest to trygonometria. Więc omówimy sobie te zagadnienia przy okazji innego filmu. Pierwsze wymaganie dotyczy obliczania wartości funkcji trygonometrycznych w przedziale od zera do stu osiemdziesięciu stopni. Zobaczmy więc najpierw, co znajdziemy w karcie na ten temat. A w karcie wzorów znajdziemy dwie tabele z wartościami funkcji trygonometrycznych. W jednej mamy dokładne wartości funkcji dla niektórych kątów, więc możemy się chociażby dowiedzieć, że sinus sześćdziesięciu stopni to pierwiastek z trzech przez dwa. Za to w drugiej tabelce mamy wszystkie kąty, które da się zapisać za pomocą liczb całkowitych, a wartości są tutaj przybliżone. No i tutaj na przykład możemy dowiedzieć się, ile wynosi kosinus sześćdziesięciu trzech stopni. I może już zdążyliście zauważyć problem z tym zagadnieniem, ponieważ ono mówi o obliczaniu funkcji trygonometrycznych od zera do stu osiemdziesięciu stopni, a obie te tabelki zawierają informacje kończące się na dziewięćdziesięciu stopniach. Aby więc lepiej zrozumieć, jak możemy sobie poradzić z większymi kątami, przyjrzyjmy się wykresowi sinusa. Na początku z wykresu pozostawmy jedynie obszar, dla którego potrafimy już policzyć sinusa. W radianach będzie to zakres od zera do pi drugich. Teraz pokażę Wam, że przez odpowiednie przekształcenie tego fragmentu możemy uzyskać cały wykres sinusa. Inną konsekwencją tego jest to, że wartości funkcji sinus dla większych kątów też będą pewnym przekształceniem wartości z tego podstawowego zakresu od zera do pi drugich. Aby dokładnie to wszystko zobaczyć, poszukajmy w karcie wzorów w dziale trygonometria kategorii wzory redukcyjne. Tutaj znajdują się te najważniejsze wzory. Dla nas najważniejsze będą dwa środkowe wiersze. Pierwsze dwa wzory po lewej stronie będą przydatne do sinusa, dwa kolejne do kosinusa, a ostatni do tangensa. Przejdźmy teraz do konkretów i policzmy sinusa ze stu trzydziestu pięciu stopni. Na początku użyjemy do niego pierwszego ze wzorów. Wzór polega na tym, że sto trzydzieści pięć stopni musimy zapisać jako różnicę stu osiemdziesięciu stopni i odpowiedniego kąta. Zastanów się teraz nad tym, ile wynosi ten odpowiedni kąt.
Poprawna odpowiedź to czterdzieści pięć stopni. I teraz zgodnie z naszym wzorem okazuje się, że sinus stu trzydziestu pięciu stopni wynosi tyle samo, co sinus czterdziestu pięciu stopni. Ale jest już taki kąt, który możemy sobie na spokojnie sprawdzić w tabelce i wychodzi nam wtedy pierwiastek z dwóch przez dwa. Użyjemy też drugiego wzoru. Tym razem sinus stu trzydziestu pięciu stopni musimy zapisać jako sinus z sumy dziewięćdziesięciu stopni plus czterdzieści pięć. Tutaj nam będzie pasowało. To po sumowaniu daje sto trzydzieści pięć stopni. I zobaczcie, że zgodnie z tym wzorem zamienia to się w kosinusa czterdziestu pięciu stopni. Ile jest równy kosinus czterdziestu pięciu stopni? To możemy sobie sprawdzić w tabelce. I to będzie pierwiastek z dwóch na dwa. Może Wam pokażę to jedynie przez narysowanie wykresu kosinusa i pokażę Wam, że akurat ten kąt daje taki sam wynik i w sinusie, i w kosinusie, więc dlatego z obu przykładów uzyskaliśmy wynik ostateczny, czyli pierwiastek z dwóch na dwa. Jeśli chcesz skutecznie przygotować się do matury podstawowej, polecam Ci mojego e-booka, do którego link znajdziesz w opisie. Zawiera on omówienie wszystkich działów maturalnych w przystępny sposób. Pokażę Ci, jak wygląda rozdział o funkcjach. Każdy inny ma oczywiście taką samą strukturę. Znajdziesz w nich wymagania maturalne, najważniejsze typy zadań oraz ich rozwiązania krok po kroku. W tym przypadku są tutaj przykłady funkcji zapisanych na wszystkie możliwe sposoby. Najpierw jako rysunek, potem jako tabelka, a na końcu w postaci wzoru. Wcześniej pojawiło się też wprowadzenie do przesuwania funkcji, więc masz pełen komplet informacji. E-book jest pełen praktycznych wskazówek i schematów, które pomogą Ci lepiej zrozumieć metodę rozwiązywania zadań. Na końcu każdego rozdziału znajdziesz około dziesięciu zadań do samodzielnego rozwiązania, żebyś mógł sobie sprawdzić, czy dobrze zrozumiałeś materiał. Sprawdź link w opisie i zacznij skuteczną naukę już teraz. Wróćmy do trygonometrii. Wcześniej omówiłem pierwsze wymaganie maturalne, więc pora przejść do drugiego. A te mówi o korzystaniu z dwóch ważnych wzorów, czyli jedynki trygonometrycznej oraz wzoru na tangens. I te zagadnienia należy potraktować bardzo dosłownie, bo jak Ci zaraz pokażę, praktycznie wszystkie zadania z trygonometrii da się zrobić za pomocą tych dwóch wzorów. Przejdźmy do pierwszego z tych zadań. Pochodzi ono z matury z dwa tysiące osiemnastego roku i mamy tutaj podane, ile jest równy kosinus kąta alfa. Zatem musimy policzyć iloczyn sinusa i tangensa. Czyli za pomocą jednej funkcji trygonometrycznej należy policzyć dwie pozostałe, a potem je przez siebie pomnożyć. Od razu skorzystajmy z pierwszego ze wzorów, czyli z jedynki trygonometrycznej i podstawmy do niej to, ile jest równy kosinus.
Po dokonaniu przekształceń równanie ma powstać sinus kwadrat alfa równa się szesnaście dwudziestych piątych. Spierwiastkujmy je teraz i otrzymamy dwa rozwiązania. Jedno dodatnie, drugie ujemne. To, które należy wybrać, zależy od tego, jakim kątem się zajmujemy, czy ostrym, czy rozwartym. W tym wypadku jest to kąt ostry, czyli taki w przedziale od zera do pi drugich w radianach, czy w stopniach to by było od zera do dziewięćdziesięciu. Z boku więc wstawię teraz wykres sinusa i zostawię z niego właśnie ten fragment od zera do pi drugich. Jest on nad poziomą osią, więc ta funkcja też powinna być dodatnia. Wybieramy więc odpowiedź właśnie na plusie. Przechodząc dalej, trzeba policzyć jeszcze tangensa, a do tego skorzystam z drugiego wymienionego w wymaganiach wzoru i tutaj po prostu podstawiamy wartość sinusa i kosinusa i po przekształceniach tangens jest równy cztery trzecie. Zostało jeszcze policzyć iloczyn. Wychodzi on równy szesnaście piętnastych. Poprawna zatem będzie odpowiedź A. Kolejne zadanie będzie polegało na tym samym, tym razem jednak na start podany jest tangens. W takim wypadku użyjemy tych samych dwóch wzorów, tylko że zrobimy to w odwrotnej kolejności. Użyjmy więc wzoru na tangens, dokonajmy tam przekształceń i wychodzi nam, że sinus jest równy pierwiastek z pięciu razy cosinus. To nie jest tak, że my policzyliśmy do końca sinusa, ale na ten moment nam to wystarczy. Przejdźmy więc do drugiego wzoru i podstawmy tam e, właśnie otrzymaną wcześniej informację. I po kilku prostych przekształceniach jesteśmy w stanie wyliczyć cosinus kwadrat i będzie on równy jedna szósta. W tym zadaniu właściwie to już wszystko, bo na podstawie tego możemy już oznaczyć odpowiedź A. Jeśli jednak miałbyś wyznaczyć nie tylko cosinus kwadrat, ale też kosinusa w podstawowej postaci oraz sinusa, to trzeba zrobić następujące rzeczy. Spierwiastkować równanie, wybrać odpowiedź dodatnią lub ujemną, w tym wypadku to będzie dodatnia znów, mamy kąt ostry, i na koniec podstawić z powrotem do tego równania, które mówiło, że sinus to jest pierwiastek z pięciu razy cosinus. Podstawiamy tam i mamy sinusa też policzonego. To będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do kupna e-booka, którego znajdziecie w opisie.